Linkiewicz zaczepia i krytykuje Lil Masti. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Rewanżowy pojedynek pomiędzy Martą Linkiewicz a Anielą Bogusz był mocno wyczekiwany przez widzów Fame, a także innych fanów Freak Fightów. Pierwszy pojedynek pomiędzy paniami był totalną dominacją Lil Masti. Minęło kilka lat i doszło do starcia rewanżowego na Fame 15, gdzie pojedynek nie był tak jednostronny jak niegdyś, a starcie wyglądało ciekawie i widowiskowo. Tym razem pojedynek nie skończył się tak szybko jak przed kilkoma laty, jednak zwycięsko ponownie z niego wyszła Lil Masti po przewalczeniu trzech pełnych rund. Jednak wielu osobom nie spodobał się ten werdykt i spora część internautów pisała, że Linkiewicz została wręcz okradziona z wygranej. Ostatnio na kanale Fame News odnośnie tego pojedynku wypowiedziała się Marta Linkiewicz, która nie przebierając w słowach ostro skrytykowała swoją rywalkę. Linkimaster zarzuca Lil Masti patologię, zakłamanie, brak klasy i brak szacunku do rywali.
Myślę, że Aniela ma duży kompleks na moim punkcie i mi bardzo zazdrości.
Mhm. A czego ci zazdrości, twoim zdaniem?
Zazdrości tego, że moja zmiana przebiegła naturalnie i zgrywa teraz wielką bizneswoman i kobietę z klasą.
Mhm.
Prawda jest taka, że ryczała przed ogłoszeniem werdyktu, bo myślała, że przejebała za przeproszeniem. Ledwo co wygrała, bo walka była wyrównana, a bezczelna idzie i mówi w wywiadach, że to była pełna dominacja z jej strony. Gówno prawda, nie pełna dominacja. Jak dla mnie to jest patologia. Dla mnie to jest patologia.
Mhm. I myślisz, że jak to się ma do tego właśnie wizerunku kobiety bizneswoman z klasą?
No nie ma za grosz klasy. Nie ma za grosz klasy. Nasza walka pokazała, kto ma jaki mental, bo jej płacz, po prostu jej płacz przed ogłoszeniem werdyktu był dla mnie zwieńczeniem wszystkiego, co mówiła. To jest właśnie jej silny mental. Nie wiem, pracuję cały czas z psychologiem. No nie wiem, czy ma wyprany mózg, czy o co chodzi. Wydaje mi się, że to ona udaje przed sobą kogoś, kim nie jest.
Lil Masti częściowo odniosła się do słów Marty Linkiewicz na swoim Instastory, podsumowującym swój drugi występ w Federacji Fame MMA. Kolejną sprawą jest mój występ w Fame MMA. Całą pracę obejmującą walkę oraz wszelkie konferencje uważam, że wykonałam profesjonalnie. Bez wybrzydzania, srania się o wizerunek i odbiór ludzi robiłam dominację zarówno na częściach konferencyjnych, jak i samej walce. Tam, gdzie miałam być głośno, byłam głośno. Tam, gdzie miałam bić, biłam. Tak jak chciałam. Wygrałam i na tym moja praca się zakończyła. Dlatego nie uświadczycie ode mnie dalszych wypowiedzi i odniesień na ten temat. Niezależnie co moja przeciwniczka będzie mówiła, miejsce i czas do tego już było.
Jak widać, pomiędzy dziewczynami w dalszym ciągu jest pewna doza nienawiści i niewykluczone, że w niedługim czasie zobaczymy kolejne starcie Lil Masti kontra Linkimaster.
Myślę, że po tych słowach ogólnie możemy śmiało wywnioskować, że ten rozdział jeszcze nie jest zamknięty.
Tak, to jest jakby pewne.
<laughs>
To nie ma co dywagować nawet.
Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a ja tymczasem się żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!